Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę kosaciec żyłkowany. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Kosaciec żyłkowany to roślina cebulowa należąca do rodziny kosaćcowatych. W środowisku naturalnym występuje od Turcji po Kaukaz, chętnie jest uprawiana także w ogrodach. Uchodzi za jeden z najpiękniejszych irysów. Jest to roślina wczesnowiosenna. Wytwarza charakterystyczne cebule pokryte siateczkowatym wzorem. Z cebuli wyrastają jeden lub dwa mieczowate zielone liście. Dorasta do dwudziestu centymetrów wysokości. Drobne kwiaty wyrastają na szczytach pędów. Najczęściej mają barwę niebieską bądź purpurową. Kosaciec żyłkowany zakwita bardzo wcześnie, już w marcu. Kosaciec żyłkowany rośnie najlepiej na stanowisku słonecznym lub w półcieniu. Lubi gleby średnio ciężkie, umiarkowanie suche, wapienne. Ziemia powinna być sucha, przede wszystkim latem, w okresie spoczynku cebulek. Rzadko choruje, mogą natomiast zagrażać mu szkodniki typu mszyca. Młode sadzonki okrywamy grubą warstwą ściółki. Wczesną wiosną roślinę nawozimy nawozem organicznym. Kosaciec żyłkowany jest niedużą rośliną ślicznie wyglądającą na wczesnowiosennych rabatach. Bardzo dobrze prezentuje się na skalniakach oraz przy oczkach wodnych. Często sadzony jest w donicach.